Śpiew bandar-logów wędrujących. Księżyc oświeca cudnie festony i girlandy małp na drzewach. O, zaprawdę nie masz ludu, jako my, najwolniejszym jesteśmy narodem, w waleczności i dowcipie niesiężni. Budzimy zazdrość wszystkich, a przeto udają, że nas nie widzą. Lecz mniejsza o to, w beztroskiej igraszce ciągniem się za ogony. Plany żywimy ogromne, zmianę losów postanawiamy narodu. Zebrane w gęstwinie wielkich drzew, marzymy o czym się nie śni naprawdę. Zaprawdę. Ludom dżungli, jak długa i szeroka, genialne myśli nas tłoczą. Wtem nagle spada orzeszek, wzrok go śledzi, myśli pierzchają z głowy, mniejsza o to. W beztroskiej igraszce ciągniem się za ogony. Mowa nasza przebogata, słowa coraz inne, nowe. Czerpiemy z języków wszelakich, z lwa pomruku, ptasich głosów, pisk, szczekanie, pomruk, syki. Każdy odgłos piór szelesty, łusek tarcie słowem cały. Skarb odgłosów wszystko razem. Oto jest nasza mowa, oto nasz język wspaniały. Czyż jest dźwięczny? Mniejsza o to. W beztroskiej igraszce ciągniem się za ogony. Oto jest życie, oto wolność bandar-logów. Ogromną, zwartą gromadą poprzez mroki kniei, poprzez liany drzew wierzchołki, przesadzając przepaści, z hałasem bujnej radości, pośród łomotu gałęzi pędzimy w dal, ku jakimś dalekim celom, ku szczęściu i sławie.